Dzisiejszym odcinku będziemy grać w car driving. Sorry za jakość dźwięku, bo brat mi przeszkadza. Ten odcinek jest nagrany dziś. Tego dnia, którego opublikowałem go. No i widzowie, nie wiem, co będziemy robić. Zobaczcie na mój stan pieniędzy. No co, jechałem nie wiem ile, ale bardzo dużo. I po prostu no, mam automatyka. Nie automatyka, sorry, manuala. Zobaczcie, jadę se tyle i zobacz, tylko ja teraz mogę zmienić. Teraz na przykład zobaczcie. Widzicie? Mogę zmniejszyć. Kaczka? Kaczka, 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 kaczka. Bank. Bym dzisiaj chciał zapracować, ale nie wiem gdzie. Napiszcie w komentarzu, gdzie można pracować, bo mówię, zobaczcie. Aż podczas jazdy takiego skilla mam, wiecie? Podczas... Dobra, teraz tak. Zobaczcie, tu powinny być takie linijki, a ich nie ma. No i co mam teraz, widzowie, zrobić? Bo nie wiem. Jakbyście mi pomogli, to bym był bardzo, bardzo wdzięczny. Czekajcie chwilkę. Dobra, to jedziemy. Dobra, widzowie. Dzisiaj to już będzie drugi odcinek. Sorry, że nie było odcinków przez kilka dni, ale po prostu nie wiem. Chodziłem do szkoły i byłem u babci. Dlatego. Czwórka wbije się? Dobra. No i dobra, widzowie. Tu może pojedziemy. Dobra.
Taki to
Może tu da się pracować. Nie wiem.
Patrz, mama zaraz przyjdzie. I powie, jaki bałagan. Powie, jaki to bałagan.
Dobra.
Powie, nie ma chyba ściankę.
Co tam było napisane? O, otworzy się? FBI open up. Nie muszę tu iść słupaczki, nie.
Rafał. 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 Co panie Rafale? Muszę wziąć paczkę. Aha. Pan Rafał. Usiądź, prowadź. F. Dobra. Zobaczcie ile... Wiecie ile koni ma ten maluszek? 35, a tak se dobrze radzi. Ale lagi, widzowie. Jest jakiś taki znaczek? Dobra. Zaznaczę sobie miejscowość później. Menu? Co jest menu? Punkt kontrolny, tak jak w nieskończonej. Pracę. Nie. Ja mogłem tak. Nie no. Ale głupi jestem. Polną dróżką sobie pojedziemy. Co się dzieje? A, dobra. Teraz już będę zmieniał dźwięki. Jakąś polną drogą XD. Co? Nie. Będę musiał ja przestać. Ja wiem, przez co będę musiał. Żebym tu nie spadł, błagam. Muszę tu pojechać. Dobra, i jedziemy. Czwórka wbita i okej. Dobra, zwolnię, bo zaraz będzie, że... Co to było? Czekajcie. Co to jest? Malewko. Malewko? Malewko? Jakieś malewko. Dziwne. Dobra, jedziemy. Tu już do 50 jest, niestety. Tam jest droga? Czy pociąg? Droga. Czekajcie. Maluch niezniszczalny.
Żeby tu była droga, błagam. Co jest? Co mi maluch tak słabo jedzie? No? A nie. Aha. Zawracamy. Ta mapa jest do niczego, powiem wam. Wiecie? Ta mapa do niczego. Ja swoim maluszkiem jadę. Ole ty, jaki terenowy ten maluch.
Tak?
Widzowie.
Powolutku, powolutku.
A jak się ślizga. Z kierunkowskazami. Przepraszam was za mojego brata. I mam gorączkę i gardło mnie boli, więc to jest poświęcenie. Piszcie swoje niki w komentarzach. To będę, czekajcie. To będę przyjmował zaproszenia na Robloxie. Widzowie, więc dawajcie zaproszenia. Dobra, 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 dobra. Chyba źle pojechałem. Ale myślę, że będzie skręt, widzowie. Wiecie? Ale się zbliżam. Co? Czwórka wbita. O, hamuj, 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 hamuj.
Dobra, zamykaj to. Zamykaj teraz to.
Grywać.
Słyszysz?
Tak. Dobra, widzowie, ja będę już powoli zaraz kończył.
Teraz.
To będzie 8-minutowy film. Krótki.
Zamykaj to, wyłączaj to.
Dobra. To widzowie, to tak za 4 minuty skończę.
Teraz skończysz. Piotrek, naprawdę.
To widzowie, to pa.
No trzeba posprzątać. Piotruś, weź już. Starczy tego.